Cześć, w dzisiejszym odcinku <clears throat> papieros dla początkujących i nie tylko Vuse epod 2. Czy to dobry produkt? Według mnie jest to bardzo dobry produkt. Przede wszystkim nowoczesny design, przypominający właśnie e-pena w telefonach, w tabletach. Bezprzyciskowy, prosta obsługa, wkładamy wkład na górę, wkład jest razem z ustnikiem i grzałką, także nic nie musimy tu obsługiwać, tylko wystarczy włożyć u góry papierosa wkład i już możemy palić. Oczywiście wcześniej trzeba naładować baterię. Ładować możemy z kabla USB i ładowarki, która jest w zestawie, i w prosty sposób używać tego papierosa bezprzyciskowego, bezobsługowego. Do wyboru mamy dużo smaków. Smaki są wysokiej klasy, naprawdę będzie to każdemu smakować nieporównywalnie do śmierdzących papierosów. A no właśnie, dym nie wytwarza żadnego zapachu, więc możesz spokojnie palić w toalecie, czy w szkole, czy w pracy. Jak ktoś wejdzie po tobie, to nic nie wyczuje, także to jest idealne rozwiązanie dla osób, które palą, a w pracy im nie pozwalają palić. Dym znika niemal od razu, więc nawet jak ktoś po tobie wejdzie, to nic nie poczuje ani nie zauważy. Także super rozwiązanie dla osób uzależnionych, którzy nie mogą palić w pracy, a chcieliby sobie zapalić. Dodatkowo urządzenie jest tak małe, że w każdej kieszonce się schowa. Jest mniejsze nawet od długopisu i bardzo lekkie. Nawet nie wiem, czy nie lżejsze od długopisu. Zależy jakiego. Także same zalety. Jedyną wadą urządzenia to jest zbyt niska trwałość baterii. Starcza tylko na rok, potem trzeba urządzenie wymienić. Przy zakupie trzech, są takie promocje, przy zakupie trzech paczek z płynami po 12 zł. Urządzenie dostajemy gratis, natomiast Tak w internecie chyba kosztuje 69 zł. Także no, wypadałoby to kupić. Taki wkład ma 1,9 ml. Na ile starcza? No nie wiem, bo jeszcze zależy kto jak pali. No mi starczy na pewno na jakiś taki jeden wkład 3-4 dni. Więc 12 zł za palenie 4 dni to też jest super, także urządzenie się zwraca. Co bym tu poprawił? Poprawiłbym moc tego urządzenia, po prostu dla mnie jako palacza ten dymek jest troszkę, jakby to powiedzieć, za mały. Ale to ja jestem wyjątkowy, po prostu ja lubię duże chmury. Z tego urządzenia nie wytworzymy dużej chmury, wytworzymy normalną, wystarczającą. Jakbym ocenił ten produkt w skali od 0 do 10, to bym ocenił to na 9, czyli na maksymalną prawie ocenę. Do maksymalnej oceny brakuje mi właśnie regulacji mocy pary. Gdyby to było palenia. Gdyby to było, byłaby ocena maksymalna 10. Polecam wszystkim ten produkt, szczególnie młodzieży, która zaczyna palić. Tutaj raczej to jest bezpieczne. W użytkowaniu nie śmierdzi, także możesz się całować z dziewczyną, z chłopakiem po tym. No i nie wytwarza dymu, nie spalisz mebli, chałupy, bo nie ma po prostu popiołu, nie potrzebujesz popielniczki. Świetny produkt, dużo lepszy od testowanych przeze mnie papierosów. Myślę, że to jest bardzo nowatorskie urządzenie i w tej chwili myślę, że jest to jeden z lepszych produktów na rynku. Co mogę jeszcze powiedzieć? No, że ten produkt jest dla każdego tak naprawdę, godny polecenia. Jak ktoś lubi palić i lubi smak nikotyny, to też jest smak nikotynowy i naprawdę nie jest śmierdzący, bardzo przyjemny smaku jest ten smak. Także wszystko jest tutaj dopracowane, łącznie właśnie ze smakami do palenia. Produkt wysokiej klasy, ceny umiarkowana, także zachęcam do zakupu.
Urządzenia i myślę, że każdemu się ten produkt spodoba. Szczególnie można to na prezent dla kogoś polecić, tak żeby sprezentować czy na imieniny, czy na urodziny, czy pod choinkę. Jest to świetny produkt, żeby kogoś po prostu obdarować. Ocena 9 na 10. Gratulacje, do usłyszenia. Hej w następnym odcinku.